Buongiorno! Calcio wraca, wraz z nią emocje na włoskich boiskach. Zaczynamy dzisiaj od typów na środowe spotkania. Salernitana AC Milan, AC Milan, Sassuolo Sampdoria, Sassuolo, Spezia Atalanta, Atalanta, Torino Verona, remis, AS Roma Bologna, AS Roma, Lecce Lazio, remis, Cremonese Juventus, Juventus, Fiorentina Monza, Fiorentina Inter Napoli, remis i Udinese Empoli, Udinese. I zaczynamy dzisiejsze omówienie od spotkań, które nas czekają na włoskich boiskach. To jest ta liga, którą chyba lubię najbardziej, ale to ze względu na sympatię do AS Romy i na pewno o tym zespole też kilka słów zamierzam powiedzieć. Zaczynamy. AC Milan gra z Salernitaną. To jest pierwsze spotkanie otwierające. Trochę ubolewam nad tym, że spotkania będą odbywać się o 12:30, o 14:00, o 16:00, bo w normalny, wolny dzień pewnie bym te mecze wszystkie pochłonął. Natomiast biorąc pod uwagę, że wracamy już do normalnego systemu funkcjonowania, a także początek sezonu, zatem również przygotowania i treningi, to niestety moją Romę o 16:30 nie będę w stanie obejrzeć na pewno na żywo, być może później z odtworzenia zobaczymy. Natomiast przechodząc do meritum, Milan w niezłej formie. Dużo wydaje mi się też pogłosek po mundialu odnośnie nieprzedłużania, przynajmniej na ten moment, umowy Rafaela Leao. Nie wchodziłem jeszcze w ten temat aż tak mocno, więc nie wiem, czy coś ruszyło się w tym temacie. Natomiast jeżeli Milan będzie pozbawiony tego zawodnika, to na pewno bardzo mocno ucierpi, bo nie ma co ukrywać, Portugalczyk jest fenomenalny i to, co też mówiłem w materiałach związanych z Mistrzostwami Świata, jego nieobecność w podstawowej jedenastce zespołu portugalskiego, no to była troszeczkę, uważam, że troszeczkę błąd, no ale nie będziemy rozmawiać o Mistrzostwach Świata, a o włoskiej Serie A. I uważam, że tutaj Milan, biorąc pod uwagę swoją formę, swoją gdzieś tam pozycję w tabeli, 33 punkty, które aktualnie ma, lekka przewaga nad trzecim Juventusem, o którym też będziemy mówić. No i pogoń za Napoli. Pogoń za Napoli musi to spotkanie wygrać i myślę, że zwycięży, pomimo tego, że Salernitana jest zespołem niezłym, to porażki z Monzą czy Fiorentiną na pewno nie dodają im splendoru i chwały, więc tutaj stawiam zdecydowanie na AC Milan. Kolejne spotkanie Sassuolo-Sampdoria. Dużo zależy w tym zespole Sassuolo od Berardiego. Bardzo fajną rolę też odgrywa Frattesi, ale wracając do tego pierwszego, tego lidera zespołu, to jego długa kontuzja na pewno nie przyczyniła się do tego, że Sassuolo jest na tym miejscu, na którym mogłoby być. 15 pozycja, 16 punktów i będzie na pewno walka między innymi właśnie z Sampdorią, która 19 miejsce aktualnie zajmuje, o to, żeby te punkty 3 zdobyć. Kilka widzę kontuzji, kilka nieobecności. Andrea Conti, Fabio Quagliarella, Harry Winks, Filip Djurdjic ze strony Sampdorii, dlatego też typ na korzyść Sassuolo. I myślę, że tutaj ten zespół wywiezie 3 punkty ze swojego stadionu. Natomiast czy za chwilę nie wywiozą Frattesiego właśnie do mojej ulubionej Romy, bo te pogłoski są już od lata. Czy za chwilę kolejni zawodnicy nie opuszczą zespołu Sassuolo? Już też były plotki o chęci pozyskania skrzydłowego młodego Armanda z Sassuolo. Zobaczymy. Więc tu sytuacja wygląda tak. Spezia Atalanta. Atalanta troszeczkę wolniej niż w poprzednich sezonach. Nie udaje się wyprzedzić tych hegemonów, tak jak miało to miejsce czy w poprzednim, czy w jeszcze poprzednim sezonie, gdzie Atalanta być może przekroczyła przewidywania przedsezonowe. W tym sezonie no nie dojeżdża na razie do tej szóstki, do czwórki, do Ligi Mistrzów. Na razie szóste miejsce, walka o Ligę Europy i chyba gdzieś na tym etapie to się zakończy, przewidując wynik na koniec sezonu. Przeciwnikiem Spezia 17 miejsce. Ciężko cokolwiek powiedzieć, jak te zespoły w ogóle wszystkie zaprezentują się po przerwie reprezentacyjnej, po przerwie na Mistrzostwa Świata, natomiast Spezia no jakoś mnie nie zauroczyła swoją grą, dlatego też uważam, że Atalanta, mając do dyspozycji tą przerwę, będzie w stanie po prostu wypunktować swojego słabszego przeciwnika. Torino Verona. Torino Verona. Mnie Verona kompletnie nie przekonuje, jakby to nie są czasy w których Verona charakteryzowała się tą zwartą obroną, prezentowała taki styl mega solidny, bardzo dobrze, twardo w obronie, z małą ilością traconych goli i zawsze gdzieś tam ta jedna bramka wpadła dla zespołu Hellasu. Torino też mnie nie zachwyciło, ale jest zespołem na pewno lepszym i tutaj na pewno będą dominować. To jest gdzieś tam moja predykcja na to spotkanie, natomiast zobaczymy, jak koniec końców ułoży się ten mecz i czy któryś z zespołów po prostu nie będzie niespodziewanie nie wyjdzie na prowadzenie i ten mecz potoczy się po prostu inaczej. Lecce Lazio. Lecce bardzo dobra końcówka sezonu. Dla nich przerwa reprezentacyjna jest troszeczkę nie na rękę, ponieważ jak spoglądam tutaj na statystyki, zwycięstwo z Sampdorią 2-0, zwycięstwo z Atalantą 2-1, remis z Udinese i dopiero porażka z Juventusem 0-1. To ta przerwa reprezentacyjna troszeczkę nie na rękę, dlatego też mój typ na remis w tym spotkaniu, bo Lecce no mocno nacisnęło pedał gazu przed Mistrzostwami Świata. Zobaczymy, czy będą w stanie podtrzymać tą prędkość i wyciągnąć chociaż jeden punkt przeciwko Lazio. Lazio, które zajmuje czwartą pozycję, które gra nieźle, co trochę mnie boli jako fana Romy, natomiast, że jesteśmy oczywiście niżej niż Lazio, natomiast zobaczymy też, bo czyta się sporo plotek na temat odejścia Milinkowicza-Savicia, więc zobaczymy, jak ta sytuacja się potoczy. AS Roma Bolonia. Bolonia, która niewątpliwie jest prowadzona przez jednego zawodnika, czyli Arnautowicza. Oczywiście grają też inni, ale tutaj jak Arnautowicz nie strzela, to ta Bolonia w zasadzie nie wygrywa. No trochę odważnie stwierdzam, natomiast uważam, że tutaj Austriak odgrywa ogromną rolę w zespole Bolonii i jak spojrzeć na statystyki, 8 goli strzelonych w rozgrywkach Serie A w 13 występach. Nie wiem, jak to przekłada się właśnie na punkty zdobywane przez zespół, natomiast wiem, że zespół Bolonii, przynajmniej przy tym przewidywanym składzie, który ma wyjść w środę na boisko, to jest 8 z 15 bramek strzelonych przez zawodników pierwszego składu, więc ponad połowa, minimalnie ponad połowa. Z drugiej strony AS Roma, z której jakby występów no nie jestem zadowolony. No, ja jako fan bardzo chętnie odpalam telewizor i oglądam AS Romę, bardzo chętnie oglądam Dybalę, bardzo chętnie oglądam Nikolę Zalewskiego i innych zawodników. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, ta Roma no nie ogląda się zbyt dobrze. Jeżeli ktoś włącza mecz, nie będąc fanem Romy, będąc fanem calcio czy po prostu piłki nożnej, to nie ma z tego aż takiej przyjemności. Roma za bardzo cofa się przy tym stylu, który na przykład prezentowała w poprzednim sezonie, gdzie fajnie grali mocno do przodu. Czy to jest... Można oczywiście sobie gdzieś tutaj próbować do tego teorię dołożyć. Czy to jest pomysł Jose Mourinho na to, żeby w tym momencie przyhamować do Mistrzostw Świata, a po nim ruszyć, bo tak naprawdę tylko Zalewski grał bardzo dużo w reprezentacji. Patricio siedział na ławce, co bardzo uważam jest dużym błędem. Znowu wracam też do Portugalii. Viña trochę grał, nie za dużo, no i Dybala tak naprawdę wszedł tylko na końcówkę dwóch spotkań i strzelał rzut karny w finale Mistrzostw Świata, więc jedyne co mu może zaszkodzić to świętowanie. Zobaczymy, czy odkręci się Abraham, czy odkręci się Zaniolo. Liczę mocno na Abrahama, bo porównując poprzedni sezon a ten sezon, no to jest ogromna dysproporcja między tym, jak zaprezentował się w tamtej kampanii, a jak gra teraz. Więc liczę na pozytywny wynik, na powrót Wijnalduma. Zobaczymy, co z Pellegrinim, bo widać, że jest na razie jeszcze na liście kontuzjowanych. Spinazzola też, więc mam nadzieję, że się uda mimo wszystko zwyciężyć w tym spotkaniu, że gdzieś tam niektórzy się odkręcą, obudzą, ale ciężko jest powiedzieć, jak to będzie wyglądać. Cremonese Juventus. Juventus wraca na dobre tory. Myślę, że retoryka o zwolnieniu Allegriego wciąż jest popularna wśród fanów, natomiast 6 zwycięstw z rzędu to na pewno coś, co daje nadzieję na to, że ten sezon Juventusu nie jest stracony i że Szczęsny i koledzy po prostu w następnych meczach będą prezentować się dużo, dużo korzystniej. Fiorentina Monza, tutaj typ na Fiorentinę. Myślę, że możemy przejść dalej, bo zostały nam dwa fajne mecze, a nie chcę też aż tak długo rozmawiać, bo o Serie A można by rozmawiać godzinami. Inter Napoli. Napoli rozpędzone, Inter pod znakiem zapytania. Czytałem krótką wypowiedź Lukaku, że Inzaghi może ten jego potencjał wydobyć, że pod wodzą Inzaghiego Lukaku może zacząć strzelać. Zobaczymy, czy tak się stanie, bo na Mistrzostwach Świata w tym ostatnim meczu, który grał, no nie zaprezentował się z bardzo pozytywnej strony. Z drugiej strony bardzo dużo, jeżeli chodzi o Napoli. Oczywiście cały kolektyw, Zieliński, pozostali, Minjo i inni zawodnicy też są ważni, ale tutaj ogromna rola oprócz Osimhena spoczywa na Gruzinie Kvaratskhelia. Ten zawodnik, jeżeli przeszedł Wam obok radaru, to jak najszybciej to nadróbcie, bo no, grał fenomenalnie. Grał fenomenalnie. Ja jednak stawiam na remis w tym spotkaniu. Uważam, że Inter jest zdolny do tego, żeby zremisować. Jest Dzeko, który zawsze gwarantuje gdzieś tam jakąś sytuację bramkową, czy to podanie, czy to bramkę. Brozović, który fenomenalnie wyglądał na mistrzostwach. Çalhanoğlu przed przerwą też całkiem nieźle. Barella również. Dumfries na Mistrzostwach Świata wyglądał bardzo dobrze. Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych wahadłowych w tym momencie na świecie, bo gwarantuje naprawdę mega dużo w ofensywie. Skriniar, Acerbi, Bastoni głodni gry. Onana skonfliktowany, nie wiem, czy on nie zakończył przypadkiem reprezentacyjnej kariery, więc uważam, że ten Inter nie jest wcale tutaj na straconej pozycji i że ten mecz zakończy się remisem. I na koniec Udinese Empoli, tutaj typ na Udinese i takie króciutkie dosłownie rozważanie na temat tego zespołu. Czy Udinese wróci do jakości, którą prezentowało na początku sezonu? Dlaczego pytam? Ponieważ mecz z Romą, który grali, bodajże Udinese wygrało z Romą wówczas, naprawdę mega mi się podobała gra Udinese. Ciężko było mi to przyznać podczas tamtego spotkania, wiadomo, są emocje, jest chęć tego, żeby twój zespół wygrał. Natomiast Udinese grało naprawdę bardzo fajną piłkę i czy teraz Beto i koledzy będą w stanie podtrzymać to, co, albo przywrócić może to, co było wcześniej? Zobaczymy, zobaczymy takie gdzieś tam typy i predykcje tego, co się będzie działo w najbliższych dniach. Ja się żegnam, dziękuję bardzo i pozdrawiam, obserwujcie, lajkujcie, trzymajcie się, trener Beniamin, cześć.